Szanowni Państwo, przekazując sobie życzenia świąteczne, zawsze podkreślamy, że powinny one być rodzinne i spokojne. W tym roku wiemy, że dla pracowników szpitali, lekarzy, pielęgniarek, salowych, personelu technicznego, opiekunów społecznych mogą one takie nie być. Walcząc o życie i zdrowie pacjentów, pozostaną Państwo na dyżurach w szpitalach przy łóżkach ciężko chorych osób. Chciałbym jednak, abyście Państwo mieli namiastkę wielkanocnego śniadania. W niedzielę rano przeto przekażemy Państwu do miejskich szpitali Żeromskiego, Narutowicza, do Centrum Opieki przy ulicy Wielickiej ponad czterysta paczek ze świątecznym poczęstunkiem. Będą w nich tradycyjne produkty świąteczne, jajka, chleb, wędliny, chrzan, mazurek i wielkanocna babka. Mam nadzieję, że w ten sposób poczujecie Państwo naszą wdzięczność. Wdzięczność krakowian za poświęcenie, z jakim Państwo pomagacie pacjentom.